Siema, siema, z tej strony Alcia i Prozy ze Spanie w Vanie i dzisiaj ostatni dzień na Sardynii, w dodatku wietrzny.
Nie wiemy, kiedy nam te 5 miesięcy minęło na Sardynii, ale to był tak wspaniały czas i absolutnie piękne miejsca, że już wiemy, że na pewno tutaj wrócimy kamperem, bo miejsca do spania na dziko są naszym zdaniem top, jeśli chodzi o Europę. A że zjechaliśmy wyspę wzdłuż i wszerz i moja mapa, słuchajcie, wygląda tak, to pomyślałam, że sama chciałabym mieć taką listę sprawdzonych miejsc przed wyjazdem na Sardynię, dlatego teraz po powrocie zbiorę te wszystkie pineski, ogrom zdjęć, które nacykaliśmy i zbierzemy praktyczne informacje, które na pewno Wam się przydadzą w trakcie pobytu na Sardynii w jedno miejsce i wydamy po prostu przewodnik, który maksymalnie ułatwi Wam planowanie Waszego wyjazdu.
A wracając do tematu wiatru, to zaczniemy tego vloga od naszej przygody kitesurfingowej. Jednym z celów wyjazdu na Sardynię była nauka kitesurfingu. Nauczyłem Alcie śmigać na surfie, a ona została moją instruktorką na kajcie. Jeśli chodzi o naukę, to zdecydowanie nie jest to prosty sport. Na początku ogarnięcie samego latawca, potem zgranie ruchu latawca ze startem z wody. Dużo zmiennych. Jakbym miał porównać to do nauki innych sportów deskowych, to ustawiłbym kolejność tak. Wakeboard, snowboard, wakesurf, surfing i kitesurfing jako najtrudniejszy do nauki. Zdecydowanie najdłużej uczyłem się zwrotów. Po jakimś czasie załapałem pływanie i pod koniec wyjazdu udało mi się nawet skleić backrolla, czyli skok z obrotem o 360 stopni.
Piękny!
I to jest życie! Ale super! Słońce świeci, wieje wiaterek, jest cieplutko. O, pływamy na kajcie. Kocham to życie, słuchajcie.
I wiecie, co jest w tym wszystkim najfajniejsze? Że teraz już naprawdę możemy wszystko robić razem. Niesamowite, że 10 lat temu, będąc na Sardynii, nawet przez myśl by mi nie przeszło, że wrócę na tą samą wyspę i to na prawie pół roku podróżować kamperem i pływać na kajcie z moim narzeczonym. Życie jest totalnie nieprzewidywalne. To właśnie tu obserwowałam, jak inni pływają na kajcie i rok później nauczyłam się sama pływać. I tak oto mija 9. rok pływania. Wspaniałe uczucie widzieć, jak marzenia się spełniają.
Miejsce, na którym pływaliśmy, to Punta Trettu, które jest idealne do nauki po sezonie. Dużo miejsca na kampera, mało osób, płytka i płaska woda.
Ale ładnie, no. <laughs> Jeszcze leci! Nie no, weź mnie trzymaj, co się tu dzieje. Ostatnie dni na Sardynii minęły nam na luzie, w dobrowym towarzystwie. Spotkaliśmy się z Hubertem i z Amą, którzy tworzą Avantura Campers i budują przepiękne customowe kampery. Razem pojechaliśmy na Cala Domestica, żeby zobaczyć kolejną piękną plażę na zachodnim wybrzeżu. Taki piękny dzień, a taki nostalgiczny poranek, ja cię kręcę.
Nie.
Ostatni dzień na Sardynii.
No ale to trzeba się tym cieszyć, że mogliśmy tu spędzić 5 miesięcy, że wracamy teraz na piękne lato do Polski, zobaczymy się z rodziną. Będziemy jeździli sobie nad jeziorka, będziemy na Kaszubach, będziemy w naszym Rogowie kochanym. Też będzie fajnie. Będzie inaczej.
Wiadomo, będzie kurczę fajnie, ale będę tęsknił za tą wodą piękną.
<laughs> W basenie ci taką napuszczę.
I za tymi widokami. I surfa też mi w basenie zrobisz?
No jak wskoczę, to jakaś fala tam może się wytworzy. <laughs> Jakieś tsunami. <laughs>
No to dobrze, to możemy wracać.
No, będzie fajnie. Też mi się wydaje, że będzie okej. No ale jest trochę taki wewnętrzny, no nie wiem, czy to smutek.
Ja trochę czuję tak, no.
Ja po prostu czuję, że zostawiam kawałek serducha tutaj na tej Sardynii, ale będziemy tu wracać przecież, nie?
Będziemy, no.
No i drodzy nasi kochani, kończy się nasza sardyńska przygoda. Właśnie wjeżdżamy na prom i wracamy do Polski. Trochę posiedziałem na kompie, ale już nie mam siły. Alcia za to dzielnie walczy.
Tak, nadrabiam zaległości, nie odpuszczam. Co prawda dzisiaj rano, nie powiem kto, ale ktoś mnie obudził, nastawił budzik, mimo że nie było takiej potrzeby. To spaliśmy ile? 6 godzin? I po 6 godzinach zadzwonił wielki budzik.
Nie no, była potrzeba, bo słuchajcie, to był ostatni dzień na Sardynii, więc trzeba było go wykorzystać. Dlatego jesteśmy niewyspani i chyba idziemy zaraz spać, nie?
No tak.
Jak idzie obrabianie fotek? A co to za piękne koniki?
No. Piękne są.
Ale ładna fotka, ja cię kręcę.
Właśnie obrabialiśmy kilka fotek. Pięknych koni.
Mega.
Ach, no super są, no. Jest trochę tego. O, tu jest taki ładny. Co robisz?
No właśnie dostaliśmy powiadomienie. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać.
Widać wszystko, no.
Ale to jest właśnie, kochani, ten srebrny guzik, który właśnie jest do odbioru. Także klikamy. YouTube nam napisał gratulacje z okazji zdobycia 100 000 subskrybentów. Odbierz nagrodę. Puh!
Juhu!
Pewnie teraz muszę coś tam przeklikać. I będzie wysyłka. No i kurczę, wtedy tylko odebrać nasz srebrny guziczek i powiesić w tym miejscu.
<laughs> Ale ty się cieszysz, co?
Jak dziecko! Tym razem trasę do Polski musieliśmy pokonać szybko, ponieważ dostaliśmy zlecenie, które ma bardzo krótki czas realizacji. Dopłynęliśmy promem do Livorno i od razu kierowaliśmy się w stronę Innsbrucka. Zatrzymaliśmy się za niemiecką granicą na nocleg z widokiem na góry niedaleko autostrady. Rano szybkie śniadanko i pokazanie Dukatosa profesorowi z Monachium, który był ciekawy, czy sami zbudowaliśmy i w 15 minut opowiedział nam całą historię życia. Tym pięknym widokiem kończymy tego vloga. Do zobaczenia w kolejnym.
Until the end of time. We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.